Koszula jest królową męskiej garderoby i nie ma drugiego takiego ubrania, które dobrze dobrane od razu sprawi, że będziesz wyglądał po prostu lepiej. Ja mam na imię Dawid, to jest Dandycore, czyli kanał dla świadomych mężczyzn i dzisiaj przybliżymy sobie kwestie, które musisz wziąć pod uwagę, wybierając idealną męską koszulę. Zapraszam! Pierwszą sprawą, na którą powinieneś zwrócić uwagę, to odpowiedni krój, który będzie idealnie dopasowany do Twojej sylwetki i przede wszystkim do Twoich preferencji. Idealna koszula nie powinna być zbyt ciasna, ani też zbyt luźna. W kwestii kroju masz co najmniej trzy opcje. Koszula w kroju Classic albo Regular Fit jest znana z szafy Twojego taty, dziadka i wujka Staszka, którego widzisz raz do roku od wielkiego dzwonu podczas wesela, kiedy to obtańcowuje wszystkie kuzynki. Idea jest taka, by było luźno i wygodnie, stąd klatka i rękawy są dosyć obszerne, a po włożeniu koszuli do spodni masz wystający z nich nadmiar materiału. Jest to styl, który z roku na rok traci na popularności, gdyż współcześni mężczyźni preferują raczej bardziej dopasowane opcje. Kiedy weźmiesz z jednej strony preferencje mężczyzn, a z drugiej chęć producentów koszul do zarobienia na tym, to nie powstanie czokapik, ale krój zwany slim fit. Przy tym dopasowaniu zarówno tors, talia, jak i rękawy koszuli są cięte bliżej ciała, by podążać za naturalną linią sylwetki i uwydatnić jej kształt. W jej przypadku często stosuje się zaszewki, które mają na celu zniwelowanie efektu żagla wystającego ze spodni po włożeniu koszuli właśnie do spodni. Te zaszewki mają na celu zmniejszenie ilości materiału z tyłu, przez co plecy układają się o wiele bardziej gładko. Slim fit ogólnie wydaje się najlepszą opcją na początek i te właśnie Ci rekomendujemy. Warto wspomnieć, że koszule w tym kroju mogą występować także pod nazwą Modern Fit albo Contemporary Fit. A jeśli chcemy się trzymać metafory z płatkami śniadaniowymi, to Skinny Fit jest Slim Fitem z dodanym składnikiem X. Każdy z wymiarów jest ścięty na maksa, czasami aż do granic możliwości, by maksymalnie podkreślić sylwetkę. Nie odbywa się to jednak bez kosztów w postaci niskiej mobilności i braku <laughs> miejsca na jakiekolwiek zmiany wagi czy obwodów w górę. No chyba że chcesz ryzykować rozerwaniem koszuli przy jakimkolwiek ruchu. Dodatkowo, jeśli denerwują Cię wszelkiego rodzaju zmarszczki i zagięcia na koszuli, to ten krój jest wyjątkowo na nie podatny. Zły dobór rozmiaru to chyba największy błąd, jaki popełniają mężczyźni w przypadku wyboru koszuli, w tym także i Twój wujek Staszek. Przy za dużej koszuli jesteś w stanie odciągnąć spory nadmiar materiału przy pociągnięciu jej za front, przez co nieestetycznie wisi ci na ciele i dodaje optycznie kilogramów. Szew ramienny wypada mocno poniżej linii barku, przez co rękaw słabo się układa i jest tak obszerny, że spokojnie mógłbyś zmieścić pod nim rękawki do pływania. A kto normalny chce zmieścić pod rękawem koszuli rękawki do pływania? Przy za małej koszuli zaś będzie ona napięta jak plandeka na żuku, głównie w miejscu zapięcia, które nazywa się plisą. Ta z kolei będzie się otwierać i odsłaniać skórę, a to nie jest efekt, o który powinno Ci chodzić w przypadku koszuli. Najlepszy rozmiar to taki, który podkreśli Twoją sylwetkę i da Ci jednocześnie przestrzeń na dość swobodne poruszanie się, na przykład schylenie się, by zawiązać but. Bez obawy o to, że stracisz guzik albo koszula rozerwie Ci się na plecach.
Dobry.
Oj, oj, kochanie, coś mi tutaj się rozerwało.
Ale mnie pan wystraszył.
Mierząc koszulę w stylu półeleganckim, smart casualowym, czyli taką, którą możesz założyć do jeansów, zestawu z marynarką, czy może nawet garniturem, nie możesz zapomnieć o zapięciu jej do ostatniego górnego guzika. Pal licho, że źle dobrany rozmiar kołnierzyka słabo wygląda. Jak już ci się zdarzy założyć krawat, to za ciasny kołnierzyk wybije ci oczy z orbit i odetnie dopływ powietrza skuteczniej niż Xena wojownicza księżniczka. A za duży zaś sprawi, że jakiś gryzoń, owad
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie.
czy inny wąż rzeczny będzie miał ułatwione wejście pod koszulę. Ja bym nie ryzykował. Jeśli nie jesteś pewien, czy kołnierzyk twojej koszuli leży dobrze, to wystarczy, że zrobisz bardzo prosty test. Zapnij go, włóż palec wskazujący między szyję i miejsce zapięcia. Jeśli jesteś w stanie delikatnie go odciągnąć, to znaczy, że jest git, bo ta przestrzeń sprawi, że po prostu się nie udusisz. A jak jesteś w stanie włożyć więcej niż jeden, to uważaj na gryzonie,
Dzikie kaczki, gęsi, łyski, bekasy.
owady i węże, żeby potem nie było, że nie ostrzegałem. A jak cię wkurza to, że w sklepach są różne rozmiarówki, w których nie sposób się połapać i w sumie to nie wiesz, gdzie powinieneś udać się po dobrej jakości koszulę w idealnym rozmiarze, to mam dla Ciebie w tym momencie specjalne zaproszenie. Odwiedź nasz sklep Vintage Second Hand Dandy, gdzie codziennie wkładamy masę pracy, by zakupy były prawdziwie męskie, czyli szybkie, proste i przyjemne. Największym game changerem jest to, że każdy produkt nie tylko starannie fotografujemy, ale także mierzymy co do centymetra w kwestii realnych wymiarów. Jeśli więc chcesz mieć pewność fitu, to wystarczy, że weźmiesz dobrze leżącą koszulę, zmierzysz ją centymetrem od boku do boku na płasko, porównasz z podanymi przez nas wymiarami i voilà! Kupowanie jakościowej odzieży z drugiej ręki nigdy nie było tak proste i przyjemne. Na zakupy powyżej 200 zł obowiązuje darmowa dostawa, a za zapisanie się do newslettera 10% na pierwsze zakupy, więc korzystaj śmiało. Jedną z najbardziej problematycznych kwestii koszulowych jest to, jak długa powinna być Twoja koszula. Wszystko zależy od tego, czy chcesz ją nosić włożoną w spodnie, czy wypuszczoną na zewnątrz. I tutaj mała historyjka. Jak byłem nastolatkiem, to uważałem, że mężczyzna tatusieje w momencie, kiedy zaczyna wkładać koszulę do spodni. A potem sam zacząłem tak robić w wieku 19 lat. No cóż, preferencje się zmieniają.
Tak to bywa. Tak bywa?
Noszenie koszuli w spodniach pozwala nadać Twojej sylwetce dobrych proporcji, odciąć górę od dołu i wydłużyć linię nóg, po to, byś zawsze wyglądał na wyższego, a to przecież jest pożądane. Jest też musem w przypadku noszenia marynarki narzuconej na koszulę, bo wystający spod marynarki dół koszuli wygląda nie dość, że niechlujnie, to jeszcze psuje proporcje. Model przeznaczony do noszenia w spodniach powinien być długi z przodu mniej więcej do krocza, a z tyłu zaś za pośladek. Taka długość sprawi, że koszula będzie się trzymać w spodniach i nie będzie wyskakiwać przy każdym ruchu czy podniesieniu przez Ciebie ręki. Jeśli chcesz nadać stylizacji bardziej luźnego sznytu, to koszula wypuszczona na spodnie na pewno dobrze to zrobi. Wybierz krótszą, czyli taką, która będzie sięgała maksymalnie do końca rozporka Twoich spodni, a jej dół będzie wykończony na okrągło.
W kwestii długości nie sposób pominąć też innego ważnego parametru, jakim jest długość samego rękawa. Mankiet koszuli powinien sięgać Ci do przegubu, czyli przewężenia między dłonią a przedramieniem, a także w miarę ściśle do niego przylegać. Za długi rękaw i za luźny mankiet przykryje Ci znaczną część dłoni i może zaimponujesz tym wujkowi Staszkowi, ale będzie to wyglądało po prostu źle. Polecam wybieranie koszul z dwoma guzikami przyszytymi równolegle do krawędzi mankietu. Jest to super praktyczne rozwiązanie, które pozwala dostosować obwód mankietu bez konieczności skracania rękawa. A jeśli, tak jak ja, nie wyobrażasz sobie wyjść z domu w smart casualowym zestawie bez fajnego zegarka, to przepięcie mankietu na dalszy guzik sprawi, że estetycznie schowa się on pod mankietem. Źle też się dzieje, jeśli nie dopasujesz rękawa w drugą stronę i będzie ci się on kończył przed samym przegubem. I o ile podwinięty rękaw koszuli wygląda fajnie i warto go stosować, gdyby tak nie było, to nie nagralibyśmy kiedyś poradnika, który pomógł już prawie 150 tysiącom osób nauczyć się tej ciekawej sztuki. O tyle za krótki rękaw burzy proporcje i wygląda, jakbyś zajumał tę koszulę z szafy młodszego brata. No niedobrze to wygląda. Idealna koszula powinna być wykonana z dobrego jakościowo materiału, który będzie trwały i przede wszystkim przyjemny w noszeniu. Jest takie powiedzenie, że bliższa ciału koszula i jak w każdym powiedzeniu jest w nim jakaś prawda o otaczającym nas świecie. Im bliżej skóry, tym lepiej jest, by materiał był naturalny i nie powodował dyskomfortu po kilku godzinach noszenia. Dobrze odprowadzał wilgoć, był przewiewny i nie powodował bolesnych otarć w miejscu mankietów czy kołnierzyka. Na początek dwie kwestie. Materiał i tkanina to nie jest to samo. Materiał to surowiec, a tkanina to efekt obróbki tego surowca do konkretnej postaci. Żeby nie namieszać, zacznijmy od tego pierwszego. W kwestii koszulowych materiałów bawełna jest królem, jak szczupak jest królem wód. Jest to materiał naturalny, nieuczulający i odpowiedniej elastyczności. Po prostu najlepszy na koszulę w stylu four seasonal, czyli taką, którą śmiało możesz nosić przez większość roku bez obaw o komfort użytkowania. Na lato możesz wybrać len albo wiskozę, które są opcjami bardziej casualowymi i odpowiednimi na wysokie temperatury. Nie będą to jednak dobre opcje, jeśli nie znosisz, kiedy twoja koszula się gniecie. Oba te materiały często się gniotą już od samego patrzenia. No cóż, coś za coś. Czy jest jakiś materiał dobry na zimę? Czasami zdarzają się koszule z wełny i to nie tylko takie wierzchnie, casualowe do noszenia z t-shirtem pod spodem. Najczęściej jednak nadal stosuje się bawełnę, ale w formie konkretnych tkanin. Bo prawda jest taka, że bawełna bawełnie nie jest zawsze równa. Mamy popelinę, najbardziej standardową, dość zbitą i sztywną, ale odporną na gniecenie. Jest też Oxford, który jest tkany luźniej, koszykowo, przez co jest gruby, ale wygrywa z popeliną przewiewnością. Jest na przykład Zefir, który strukturą przypomina len, pika podobna do tej znanej z koszulek polo, albo twill ze skośną, wyraźną strukturą. Są też flanele i sztruksy, które bardzo dobrze ogrzeją Cię w zimne dni. Jak to zwykle bywa, im dalej w las, tym więcej drzew. W tym przypadku zaś Więcej koszul. Jeśli czujesz niedosyt, to polecamy Ci obszerny materiał, gdzie jeszcze bardziej konkretnie rozegraliśmy temat naszych ulubionych modeli koszul z naszych szaf. Znajdziesz go w karcie. A jeśli dalej w sumie nie wiesz, jak wybrać idealną dla siebie koszulę, to podziel się swoimi wątpliwościami w komentarzu, a postaramy się konkretnie Ci pomóc. Kto wie, jak zbierze się tych kwestii dosyć dużo, to może i nagramy o tym osobny film. Dzięki serdeczne za dzisiaj i pozdrawiam Cię serdecznie.